Katolik to człowiek, który przeczytał Biblię od deski do deski ze zrozumieniem. Przestrzega wszystkich przykazań, a bynajmniej się stara, regularnie się modli. Obchodzi wszystkie święta, pości w piątki, chodzi regularnie do kościoła. A przekonuje do swojej wiary siłą argumentu, przekonuje nienachalnie. Natomiast katol to taki człowiek, co nie przeczytał Biblii, albo przeczytał po łebkach. Wykorzystuje wygodne dla niego urywki Biblii. To człowiek, który przykazań Bożych przestrzega czasami. Na przykład w ramach miłości bliźniego potrafi ziać nienawiścią na każdego, co choć trochę jest odmienny albo ma inne poglądy od niego. Taki człowiek potrafi być antysemitą, ale modlenie się do Chrystusa i jego matki mu się nie kłóci. A przypomnę niektórym, że Chrystus był Żydem, czyli jego matka była Żydówką. Katol chodzi do kościoła w niedzielę i to też czasami. A jeszcze potrafi z kościółka prosto do supermarketu iść. A to raczej nie wypada wierzącemu. Katol chętnie by swoją wiarę narzucił siłą, prawie jak krzyżowcy. Wprowadziłby taki kejto szariatę i policję religijną jak w Iranie. A mamy polityków, co im się marzy wsadzanie ludzi za krytykę kleru i religii katolickiej do paki. Katol wszędzie szuka satanizmy w muzyce, filmach, książkach i grach. A jak stwierdzi satanizm, to by od razu zakazał tego. Taki katol potrafi nadmiernie epatować swoją wiarą, bywa że na pokaz. Ja takich nazywam katoekshibicjonistami. A przecież wiara to sprawa prywatna każdego człowieka. Są katol, co totalnie na chama robią kasę na wierze katolickiej, a sami są nędznymi katolikami. A robią tą kasę, wciskając jakieś niby poświęcone relikwie, medaliki, figurki i inne takie duperel. Oczywiście nikt tego nie broni, dopóki nie przekonujesz, że te rzeczy leczą wszystkie choroby tego świata. A wciskanie takich głupot może się źle skończyć. Są politycy katol, co robią politykę w kościołach, a od tego są inne miejsca. Wycierają sobie gęby wiarą od lewej do prawej tylko dla korzyści politycznych, a często marni z nich katolicy. A wy jak postrzegacie katolika i katola, podobnie do mnie, a może totalnie inaczej? Napiszcie w komentarzu.